Bum, cześć, siemanko, z tej strony Patryk, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Nade mną oczywiście ostatnia piątka followersów, nie zapomnijcie zrobić tego, co na tym czerwonym przycisku tam na dole. Za nami willa, którą zbudowaliśmy ostatnio. A, pamiętajcie, pierwszy link w komentarzu, który tam przypiąłem, to jest link do mojego sklepu, wleciała nowa kolekcja Cyber. Taka perełka. Niedługo na odcinku wam pokażę, jak przyjdą do mnie ciuszki. Ja ten odcinek nagrywam na początku tygodnia, także wiecie, dopiero zamówiłem w poniedziałek i czekam, aż mi przyjdą. Dobra, tak o, tutaj macie domek, który zbudowaliśmy ostatnio. Jeżeli wam się podoba, to oczywiście odnośnik do niego będzie w kolejnym, znaczy w kolejnym, na końcu tego odcinka, co ja gadam. Jest to domek taki, wiecie, leśny, właśnie w takich, wiecie, klimatach powogórskich, takie, wiecie, świerkowe biomy i tak dalej. Ogólnie perełeczka. Dzisiaj zbudujemy coś, czego dawno nie było, czyli ciut większa willa, bo zawsze były takie, wiecie, troszkę small i tak dalej. I też moim zdaniem nietypowa, bo przeważnie robimy takie dość kwadratowe, nie? A ta jest typowo prostokątna, ona jest dłuższa niż szersza, naprawdę, ale wygląda moim zdaniem całkiem, całkiem kozacko. Wystarczy się tylko przyjrzeć. Tutaj jak sobie wchodzimy, mamy tutaj u dołu jest troszkę mało miejsca, ale nadganiamy to tutaj tym. Tutaj tak naprawdę, jeżeli chcecie, to możecie tą ścianę sobie wywalić albo zrobić coś takiego. O, pokażę wam, jak to można fajnie szybko przerobić na sypialnię. Elegancko. Cyk, myk, fuch. Mamy sypialnię gotową. Tadam. Zrobione. Gdzie tego kloca? Na górze mamy ciut więcej miejsca, choć też wcale nie tak bardzo... Znaczy nie, no dobra, w porównaniu do dołu to jest ogrom miejsca tutaj. Najwięcej zajmują tutaj tarasy, których jest... To jest taka, wiecie, szczerze, moim zdaniem jest to taka willa typowa, jak chcecie pokazać, że macie wciul surowców i że jesteście OP po prostu i że lubicie wygląd, a nie praktyczność, nie? Bo tak naprawdę ta willa moim zdaniem nie do końca jest praktyczna, ale jest za to mega, mega, mega spoko wyglądowo zrobiona. Można tu jeszcze też takie, wiecie, wysokie drzewa jak tam mamy porobić i też będzie naprawdę, naprawdę fajnie wyglądało. Także co, bez dłuższego wstępu ja może przejdę tutaj do wymiarów, które wyświetlą się oczywiście nade mną w tym momencie i ja zaczynam sobie budować. Zacznijmy sobie tutaj może od garażu, bo jak macie wymiary, no to tutaj jest garaż, tu jest wejście, nie? Od garażu, czyli tutaj jak mamy te klocki, robimy dwa odstępu i robimy raz, dwa, trzy, cztery. Coś takiego. Tutaj robimy sobie z drewna, czyli ten cały paseczek robimy sobie z drewna. Tutaj ten paseczek również robimy sobie z drewna. Może nie do końca, bo... A nie, dobra, do końca możemy to zrobić. Tutaj sobie robimy to w taki oto sposób. Czekajcie, jednak nie do końca. Tutaj tak o, robimy coś takiego. Z tego względu, że tutaj będzie białe i ja nie lubię czegoś takiego, że wiecie, to by było coś takiego, nie? I to mi nie robi totalnie, brzydko to wygląda, dlatego tu sobie to dobudowałem i tu mamy taką podwójną ścianę. Wiem, że to nie do końca jest praktyczne, ale moim zdaniem to fajnie wygląda. To robimy 3, 2, 1, 2, 3, coś takiego. Tutaj natomiast robimy sobie oczywiście wypełnienie z... jak to się nazywa? Nigdy nie pamiętam.
Blablabla. Beton. Ciemny. Dobra. <laughs> Szary beton. Ok. To robimy coś takiego. Robimy tutaj w tym miejscu raz, dwa, trzy, cztery do góry. Sobie ciągniemy tak naprawdę tutaj już do samego końca. Możemy to pociągnąć. Nawet o tutaj, jak widzicie, w ten sposób. Gituwa. Tu robimy sobie coś takiego i takiego. To sobie ciągniemy tak powiedzmy. Dobra, zróbmy to na czuja. Czyli zróbmy sobie tu dwa, coś takiego. Tu zrobimy sobie na dwa kolejne. Ciach, ciach i tu kolejne dwa. Coś takiego. I tu mamy to giten zrobione. Tu robimy sobie filary. Odstępy między filarami są 4 kratki. Raz, dwa, trzy, cztery. Pierwszy jest na rogu oczywiście i o jeden odstępu od ścian. Czyli robimy jeden odstęp od ścian, stawiamy filar, 4 odstępu, stawiamy filar. 4 odstępu stawiamy filar, 4 odstępu stawiamy filar. Mamy super to zrobione. Elegancją, HCV, ND kanapka. Tutaj robimy coś takiego. Ok, bo tutaj będzie wyjście, a tutaj będzie pełna szyba, tutaj będzie szyba i tutaj również będzie szyba. To szyba. Ok, to sobie podnosimy do góry na wysokość 3 kratek. Czy ja bym coś jeszcze tu chciał zrobić takiego, co później mogę zapomnieć? Nie, dobra. Tu robimy OK w ten sposób, że tu sobie zamykamy, jest połączenie tego. Elegancko. Widzicie widzowie, ja nie marnuję waszego czasu, ja lecę na szybkości, wszystko elegancko wam tłumaczę, także tak naprawdę kto ma to zbudować, to i tak to zbuduje, a kto nie, to nie zbuduje, bo nie da rady. Tu zrobimy coś takiego. Dobra, tu cały garaż podnosimy również na 3. I teraz tu możemy albo sobie to zabudować całkowicie, czyli zrobić coś takiego, lub zrobić sobie tu jakieś małe okienka. Ja osobiście wolę mieć to zabudowane z tej strony, z tego względu, że tutaj też do końca sobie dociągniemy to, ten nasz garażyk, nie? Tutaj jak mamy ten nasz garażyk, to tutaj sobie o, robimy tą szybkę, albo robimy właśnie to na 2, żeby mieć możliwość tutaj zrobienia sypialni. W ten sposób tu sobie dobudowujemy na 3. OK, tu teraz przeciągamy sobie na 2, żeby to domknąć. Tutaj pamiętajcie, że wychodzi tylko o 1. Ma być taka, wiecie, obramówka o 1. Elegancko. I teraz tutaj robimy sobie jeszcze pół płytki z drewna. I mamy coś takiego. Moim zdaniem wygląda to sztosik. Znaczy same te półpłytki, nie? Bo to wiecie, daje nam takie wrażenie, jakby ten blok był tutaj, a go nie ma i jest półpłytka. No wiecie, o co mi chodzi, nie? Nie będę wam tego tłumaczył, bo kminicie. Rozumiecie przekaz. To jest najważniejsze. Tu robimy sobie coś takiego elegancko i teraz tak o. Jak już to mamy zrobione, no to oczywiście te pierwsze pięterko zamykamy sobie. A tutaj robimy sobie o kolejne 4, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery. Ok, i tu sobie podnosimy to elegancko. 4.
Na 4, gituwa. I teraz robimy sobie tutaj wcięcie na raz, dwa. Raz, dwa. I tutaj sobie to domykamy. Raz, dwa. Elegancko. Wszystko jest gitens. Gitens majonez, moi widzowie. <laughs> Teraz robimy sobie na raz, dwa, trzy, cztery. Ok. Stąd sobie ciągniemy tutaj. Czy ja tu będę chciał robić jakieś zaokrąglenie? Nie, dociągniemy to sobie do końca. I tutaj zróbmy sobie filar podtrzymujący ten element. Choć może, dobra, o jeden dalej, bo tu zapomniałem, że będzie to wyjście. Ok. Tu musi być to w ten sposób zrobione. I przecież, o, no właśnie, przez to, że to jest to, dokładnie. Git, mamy to zrobione tutaj. Picabello. Tutaj robimy sobie w tę stronę. I tutaj ciach. Możemy coś takiego trzasnąć. I myślę, żebyśmy to tak zostawili, żeby to była ta różnica tych poziomów. Ja wiem, że to będzie tutaj troszeczkę później kłopot, ale to nic. Coś wymyślę w trakcie. Tu robimy sobie zabezpieczenie tego w ten sposób, żeby to było na 2. Na 2 jest? Jest. Jak w mordę strzelił, drodzy widzowie. Dobra, tu robimy sobie 1. Tu robimy sobie, czekajcie, raz, dwa, trzy. 3, 3, 4, 3, 3, 3, 3, 3, 3, tak, po 3, po 3, po 3, 3. Dobra, niech będzie 3. Robimy sobie 3 i robimy o kolejne 3. Raz, dwa, 3. Gitensing i odtąd robimy sobie szybku, która będzie sobie szła, a wróć, drodzy widzowie, wróć. Ja to teraz źle robię. Dlaczego? Bo tu będzie 1. Boże, zapomniałem. Sorry, my bad, widzowie. Przepraszam. Wiecie, że ja mam tendencję do zapominania wyłączenia Facebooka. Wiecie, że ja mam z tym problem. Nie wiem, dlaczego tak mam, ale zawsze zapominam wyłączyć Face'a. Ale centralnie, nie? To zawsze. I to zawsze jak nagram Minecrafta, jak nagram cokolwiek innego, to zawsze pamiętam, nie? Żeby wyłączyć. No never mind. Robimy coś takiego. Czekajcie, teraz tak, o, tu będzie szybko, szybko, dobra, czyli to rozwalamy jedno i to rozwalamy jedno i tu będzie szybko, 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 dobra, git. Czyli już wam tłumaczę, jak to robimy. Tutaj robimy sobie jeden odstęp, dobra, czekajcie, ja wam może zrobię podłogę, co? Bo ja tak to chaotycznie trochę zrobiłem. Zrobię wam tu podłogę. Czyli tak o, zacznę sobie odtąd. Jak mamy tutaj tą ściankę, to robimy 1, ciach, 3, ciach, 3, od tych 3 1, 2, później 3, 2 i tutaj robimy tak naprawdę raz, 2, 3, 4, 5, 6 pustego miejsca i 2. I coś takiego mamy, nie? Także co, ja teraz pstryknę palcami, tutaj podłogę oczywiście podmieniamy sobie wszędzie na biały beton, łącznie z garażem. W garażu też chcę mieć biały beton, znaczy wy możecie sobie tam zrobić co chcecie, ale oczywiście ja sobie <clears throat> wszędzie tutaj robię Biały betonix. Tutaj ta ściana od razu też ją zabudujemy na 3 i wejście do garażu ma być tutaj, o, skrajnie po tej stronie, nie? Coś takiego. Dobra, powiem wam szczerze, nawet zrobiłem wam tutaj troszkę więcej miejsca niż ja miałem. Także co, ja pstryknę palcami, wypełnią się szyby w brakujących miejscach. Tutaj oczywiście robimy coś takiego, że tutaj jak wypełniacie, to nie robicie tutaj w tym miejscu, tylko robimy to w tym miejscu, nie? Między tymi, o, dzióbkami, żeby to, bo to tak wiecie, optycznie trochę powiększa willę, nie? Popatrzcie, jakbyśmy zrobili na tym poziomie normalnie, bez tych dodatkowych filarów, to by nie było takie wielkie, a tu się wydaje, że jak tu podchodzimy, to ja pierniczę, jakie to jest wysokie, nie? To ma być właśnie taki efekt wow i tutaj od tego środkowego robimy. Także co, ja pstryknę palcami i zaraz wam pokażę, jak to wszystko elegancko wygląda. Okej, ciach, i mamy wszystko powstawiane i teraz powiecie,
No dobra, Paiks, ale teraz zapomniałeś o jednej rzeczy, że nie pokazałeś nam, jak zbudować tę ścianę.
no właśnie, a dlaczego to zrobiłem? <laughs> Dlatego, że widzowie niektórzy pomyśleli, że już to koniec odcinka, mają wszystko zrobione i se poszli. <laughs> No, nic bardziej mylnego. Lecimy z tą ścianą, widzowie. Robimy tutaj elegancko coś takiego, że tutaj robimy sobie raz, dwa, trzy, tak naprawdę na równo z tym, to nawet cztery, o. Czekajcie. A, widzicie. Mały myczek. Ciach, ciach. Git. Teraz mi wszystko pasuje. I tak o, tu robimy sobie coś takiego i coś takiego. Elegancko. I tutaj mamy ścianę. Widzicie, widzowie. To wszystko było calculated, żeby tamci widzowie se poszli i nie mieli tego, co wy. Łatwo. Pokczam, widzowie. Tu robimy sobie oczywiście coś takiego. Ciach. Dobra, ciach. O, jest zrobione. I jeśli chodzi o szyby, to robimy je tutaj tak naprawdę po całej długości. Elegancko. Dobra, wlećmy teraz do środka, bo tam też mamy troszkę do zrobienia. To znaczy, tutaj robimy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Elegancko. Ciach, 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 ciach. Schodki zrobione. W tym miejscu oczywiście stawiamy sobie to, co ja lubię najbardziej ostatnio, czyli te pręty śmieszne. Tu robimy coś takiego. I wszystko nam się tutaj elegancko zgadza. Jest ładnie porobione. Jest ładnie wszystko, ok. Git, cacy. Czyli mamy tak naprawdę tutaj wszystko skończone. Tu u góry pamiętajcie, żeby dać zwykłe bloki szkła, a nie ciemne. I tutaj pamiętajcie, żeby dociągnąć do końca. Popatrzcie, z zewnątrz to wygląda spoko, a tu u góry mamy ten prześwit, który daje nam ciut więcej tego światła wewnątrz, co jest też dla nas bardzo, bardzo korzystne, nie? Szczególnie w domu, gdzie stosujemy ciemne bloki. Ok, tu mamy to zrobione.
Déjà vu, tu déjà vu oczywiście w ten sposób. I teraz tak o, enderpałki ustawiamy 2K, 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 2K i 2K. Mamy to zrobione, wlatujemy sobie piętro wyżej. Robimy sobie na pewno jedną tutaj, bo tutaj i tak nic nie postawimy. Drugą robimy sobie tutaj powiedzmy, trzecią tutaj. No i tak naprawdę będziecie mieć tu i tak jasno, i tak jasno. Ewentualnie jak chcecie, to jeszcze możecie sobie jedną gdzieś tutaj postawić. No to od was zależy, albo tu o, na zewnątrz. Bo ona ta z zewnątrz też dodam tutaj trochę światełka, więc będzie picobello, mimo że tu są ciemne szyby, to i tak trochę tego światła zawsze wpadnie. Natomiast w garażu ja sobie robię to w ten sposób. Ciach, ciach. Tyle. Okejka. I to mamy zrobione. I tak naprawdę nasza willa mogłaby być już skończona, gdyby nie to, że trzeba zrobić sobie jakieś fajne podejście do niej, nie? Czyli ja sobie robię coś takiego. Ciach, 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 ciach. I tutaj na równo do tego. Ciach, ciach. A tutaj robię sobie coś takiego, że robię ciach, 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 ciach. Myk, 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 myk. Okej. Dobra, to mamy zrobione, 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 zrobione. Tu. Cyk, myk, fuch. Gitarson. I teraz oświetlenie. Czyli będziemy potrzebowali oczywiście naszych latarni morskich. Gdzie one, kurczaki pieczone są? Mam cię. I tego. Dobra. I teraz robimy oświetlenie. Robimy oświetlenie w ten sposób, że 2K, 2K. Tam był jeden wstępu? Tak, 2K. Dobra. I teraz to ciach, ciach, ciach. Tutaj przykrywamy elegancko. Dalej idziemy tu, tu. Ja to zawsze się rozpędzę. Tu, tu, tu i tu. Tu oczywiście i tu oczywiście. I oczywiście tutaj. Dobra. I to już mam tak naprawdę wszędzie poustawiane to nasze oświetlenie, na którym mi zależało. Reszta to jest tak naprawdę wasza inwencja twórcza, gdzie sobie co porobicie. Możecie tu dodać jeszcze coś takiego, jak ja tutaj dodałem. Już nie będę tego robił, no bo bez sensu tracić wasz czas, szczególnie, że to jest bardzo proste do zrobienia, robić to mączką kostną lub tak jak widzicie, ja tutaj kowadłami zrobiłem, że jest coś takiego tutaj kowadła, one idą na równo z tym słupem. Z tym słupem również idą równo kowadła, idzie tu coś takiego do końca podjazdu, tak naprawdę. Cała reszta to jest tak naprawdę tutaj mączka kostna. Tu jeżeli chcecie mieć identycznie jak ja, to robicie o 3 odstępu i później basen na szerokość 4 kratek, że tu możecie pływać na szerokość 4 kratek, 2 głębokości w dół i zejście z tej strony w taki oto sposób. Bardzo by mi zależało, żebyście pochwalili się tym, jak wy zrobicie tą willę wewnątrz i z zewnątrz. Dlatego zachęcam do pochwalenia się nią, jak ją zrobicie na Discordzie, do którego link jest w opisie, fotki i plotki. Jeżeli będą naprawdę fajne prace, udekorowania wewnątrz, to pokażę je w kolejnym odcinku. Możemy się tak umówić, nie ma problemu. Nade mną oczywiście ostatnia piątka followersów. Jeżeli chcecie się tu wyświetlić natomiast, no to musicie wbić na mojego Instagrama, do którego link macie w opisie. Nie zapomnijcie zrobić tego, co na tym czerwonym przycisku, bo aż 70% z Was nie zostawiło suba. Nie wiem dlaczego, szczególnie, że daję Wam takie super pomysły, ale zróbcie to w tym momencie, to Was nic nie kosztuje, a dla mnie raduje moje serduszko. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało. Pierwszy link w komentarzu to jest link do mojego sklepu, gdzie wleciała nowa kolekcja Cyber, nawiązująca do Cyberpunka 2077, także wbijajcie, sprawdzajcie, kupujcie, bo sztos. Pokażę Wam te bluzy, jak mi przyjdą, bo mówię, dzisiaj jest poniedziałek, także jak ja to nagram, <laughs> także no wiecie, <laughs> jeszcze mi nie przyszły, bo dzisiaj je zamówiłem, a wczoraj je wrzuciłem, także wiecie. Dobra, z mojej strony to wszystko, widzimy się w kolejnym odcinku. I miłego weekendu wszystkim. Siema, Narbaus i ja. Cześć!